Kolejny kraj Europy wstrzymuje szczepienia AstraZenecą. Rumunia wstrzymują szczepienia AstraZenecą. Skrajny środek ostrożności. Rumunia jest kolejnym europejskim krajem, który wstrzymał szczepienia przeciwko koronawirusowi preparatem firmy AstraZeneca. Decyzja zapadła w związku z podejrzeniami, że szczepionka koncernu może powodować powstawanie zakrzepów krwi. W piątek decyzję o wstrzymaniu szczepienia AstraZenecą podjęło kolejne państwo. Śladem krajów Europy podążyła Tajlandia. Podawanie szczepionki AstraZeneca zawiesiły w Europie Islandia, Dania, Norwegia, Austria, Estonia, Litwa, Luksemburg i Łotwa. Rumuńskie władze podjęły tę decyzję jako skrajny środek ostrożności, poinformowała Krajowa Agencja do Spraw Zdrowia. Wyjaśniono przy tym, że Bukareszt do tej pory otrzymał osiemdziesiąt jeden tysięcy sześćset dawek szczepionki AstraZeneca. Z tej puli podanych zostało siedemdziesiąt siedem tysięcy czterdzieści dziewięć. Ta decyzja została podjęta jako środek szczególnej ostrożności, bez żadnego naukowego argumentu w Rumunii, który by ją uzasadniał, oświadczyły rumuńskie władze zdrowotne. Decyzja o poddaniu danej partii kwarantannie została podjęta wyłącznie na podstawie zdarzenia zgłoszonego we Włoszech, podkreślają. Dodano, że zawieszenie ma obowiązywać do czasu zakończenia przez Europejską Agencję Leków E M A wyjaśniania problemu. We Włoszech, po śmierci zaszczepionego tym preparatem czterdziestotrzyletniego żołnierza, Agencja Leków zabroniła podawania szczepionki z partii o numerze A W dwa tysiące osiemset pięćdziesiąt sześć i zapowiedziała wnikliwe badania oraz analizę dokumentacji. E M A reaguje. E M A podała w środę wieczorem, że nie ma informacji o szczególnych problemach związanych z partią szczepionki o numerze A W pięć tysięcy trzysta zastosowaną w Austrii, gdzie po zaszczepieniu zmarła jedna osoba. E M A podała, że do poniedziałku z trzech milionów osób, które w Europie otrzymały ten preparat, wystąpienie zakrzepów zgłoszono u dwadzieścia dwa. Obecnie nie ma wskazań, że szczepionka spowodowała te dolegliwości, które nie są uwzględnione w opisie efektów ubocznych związanych z tą szczepionką, poinformowała agencja. W dwudziestomilionowej Rumunii w ciągu ostatniej doby stwierdzono pięć tysięcy dwieście trzydzieści sześć przypadków koronawirusa, najwięcej w tym roku. Ponad jeden przecinek jeden miliona Rumunów otrzymało co najmniej jedną dawkę szczepionek Pfizer-BioNTech, Moderna i AstraZeneca. Tajlandia idzie śladem Europy. W piątek decyzję o wstrzymaniu szczepień preparatem firmy AstraZeneca podjął także rząd Tajlandii. O decyzji poinformowało Ministerstwo Zdrowia na konferencji prasowej. Szczepienia z użyciem preparatu brytyjsko-szwedzkiej firmy miały rozpocząć się w piątek i mieli ją przyjąć między innymi premier Prayut Chan-o-cha i członkowie jego gabinetu.
AstraZeneca to wciąż dobra szczepionka, ale, biorąc pod uwagę to, co się stało, Ministerstwo Zdrowia tymczasowo odłożyło jej używanie, stwierdził sekretarz resortu Kiattiphum Wongit. Ministerstwo dodało, że kraj może pozwolić sobie na taką decyzję, bo udało mu się opanować drugą falę pandemii. Tajlandia rozpoczęła szczepienia przeciwko COVID w ubiegłym tygodniu z użyciem chińskiego preparatu firmy Sinovac, jednak strategia rządu opiera się przede wszystkim na szczepionce AstraZeneca, której lokalna produkcja ma ruszyć w czerwcu. Tajlandia jest jednym z najlżej dotkniętych pandemią krajów na świecie. Po fali zakażeń koronawirusem na przełomie stycznia i lutego obecnie liczba nowych infekcji spadła do około sześćdziesięciu dziennie. Łącznie odnotowano dwadzieścia sześć przecinek sześć tysięcy zakażeń i osiemdziesiąt pięć zgonów.